Cześć, mam na imię Bogdan, pracuję w dziale innowacji, badań i rozwoju. Obecnie pracuję nad projektem deskowania attyki. Zabieram Was na budowę, aby pokazać, jak to deskowanie funkcjonuje w praktyce. Skąd w ogóle wziął się ten pomysł tego projektu? Już parę lat temu wielu kierowników budów sygnalizowało, że potrzebują rozwiązania bardziej uniwersalnego, a przede wszystkim bezpiecznego. Powstał dział innowacji, badań i rozwoju, gdzie z kolegami wspólnie zaprojektowaliśmy prototyp, zebraliśmy testy, drugi prototyp został wykonany i zawieziony na budowę Orange. Sam jestem ciekaw, jak to rozwiązanie sprawdza się w praktyce na budowie, bo jest to pierwsza realizacja, na której to deskowanie jest stosowane. Cześć Marcin, jak tam nasze deskowanie attyki?
Cześć Bogdan. Wszystko w porządku, zaraz Ci wszystko pokażę. Chodźmy. To jest ten zestaw, który używamy tutaj. Pierwomontaż jest bardzo prosty, nie zajmuje dużo czasu. Zestaw, który my używamy na naszej budowie, składa się z 9-metrowej sekcji i 3-metrowej sekcji. Dzięki używaniu tego systemu oszczędzamy sporą ilość czasu. Jakbyśmy mieli wykonywać, wiesz, taki zestaw tradycją, to zajęłoby nam to około godziny dłużej.
No i tu jest oszczędność pracy ludzi, bo do tego deskowania potrzeba dwóch osób, a normalnie trzy osoby są potrzebne. No i masz jedną operację żurawia, tak?
Świetny system modułowy, wystarczy raz złapać całą sekcję, wyjeżdżamy tą sekcją i przygotowujemy ją do kolejnego zamontowania na kolejnym odcinku attyki. Wszystkie operacje, które wykonujemy, wykonujemy bezpiecznie od zabetonowanego stropu, od strony wewnętrznej budynku. Nie potrzebujemy żadnych ryzykownych kroków podejmować. Nie musimy montować konsoli na zewnątrz, żeby mieć dostęp do tego szalunku od strony zewnętrznej budynku. To jest też ważne, tak?
Nawet łączenie blatów za pomocą tego patentu jest też wyłącznie od wewnątrz. Nawet te blaty, które można je rozmontować tu i tu, robimy tylko stąd.
Bogdan, ja wydam polecenie, żeby panowie rozmontowali ten szalunek, a ciebie w tym momencie zapraszam na kawę do biura.
No dobra, dzięki.
To chodźmy.
Ten system szalunkowy świetnie nadaje się do wykonywania prostych odcinków attyk.
Tak, ale nie tylko. Można również stosować to do deskowań zastawki bocznej stropu. Można stosować do belek prefabrykowanych, podwalin, belek wylewanych na mokro. Także 3 w jednym. Co więcej, jesteśmy otwarci na Twoje propozycje zmian do tego całego systemu, bo my dopiero rozpoczynamy, to jest seria przedprodukcyjna tego deskowania i liczymy na Twoje uwagi.
Gdybym ja miał coś ze swojej strony dodać, to chciałbym, żeby wypory pionujące były zintegrowane z szalunkiem. Kolejną sprawą, którą bym zmienił, to poszycie szalunku na takie, do którego da się przyczepić bez problemu magnesy.
Rozumiem.
Inną sprawą jest dopracowanie również zastawki końcowej szalunku, czyli na takie, które razem z tym szalunkiem przyjedzie na miejsce przy końcu attyki, tak jak w tym miejscu, i będzie zintegrowany z tym szalunkiem.
Tak, możemy jeszcze ze swojej strony Ci zaproponować listwy kompensacyjne, które by pracowały razem z blatami, jak również dopracować narożnik. Dzięki za wspaniałą prezentację i za udany dzień. Trzymaj się.
Mi też było miło, dziękuję.
Był to bardzo udany dzień. Dużo się dowiedziałem nowych rzeczy. Projekt jest rozwojowy, będzie kontynuowany. No i cóż, trzeba wracać do pracy.